O czym będzie ten film? Jak ja pokonałam strach i zaczęłam sprzedawać swoją ekspercką wiedzę. Wiele osób jest ekspertami w swojej dziedzinie, ale nie ma odwagi, żeby zacząć sprzedawać swoją wiedzę online. Pokażę Ci w tym wideo, jak ja zaczęłam sprzedawać swoją wiedzę w online, jak pokonałam wszystkie swoje ograniczenia, cały mój strach, który mi towarzyszył. No i wyskalowałam swoją sprzedaż, sprzedając w systemie High Ticket CEO. Więc zostań do końca tego wideo, bo będę pokazywać krok po kroku, jak możesz zrobić to również Ty. Na początku podzielę się moją historią i jak to się wszystko u mnie zaczęło. Parę lat temu sprzedałam markę TOUS, którą tworzyłam w Polsce, w Czechach i w Słowacji. W sumie łącznie stworzyłam 65 salonów sprzedaży, zatrudniałam 300 osób, no i zarządzałam dosyć dużą firmą. Miałam ją z moimi partnerami biznesowymi i tak jak mówię, te drogi ta podróż się skończyła i zostałam jak gdyby po sprzedaży Tousa z różnymi innymi inwestycjami, ale wiele osób pytało mnie: Aga, Boże, jak to zrobić, jak to zrobić, powiedz, doradź. I ja tak w zasadzie zaczynałam komuś doradzać. I powstała jedna dziewczyna do mnie kiedyś przyszła i mówi: Aga, masz taką wiedzę, dlaczego ty się nią nie dzielisz? I wiecie, co wtedy się stało? Ja poczułam wielki strach. Poczułam to, że będę oceniana przez innych. Zaczęłam też siebie podważać, czy faktycznie ta moja wiedza jest taka dobra. No i ona mówi do mnie, ta dziewczyna mówi wtedy do mnie: dobra, jeżeli się wstydzisz na Instagramie, to spróbuj na TikToku. No i tak zaczęła się moja przygoda. Spróbowałam na TikToku, pierwsza rolka poszła super, druga, trzecia. I zaczęłam wierzyć, że faktycznie ta moja wiedza jest potrzebna innym i daje olbrzymią wartość, której gdzieś tam na początku nie zdawałam sobie sprawy. Tak powstał plan mojego programu mentoringowego, ale jeszcze po drodze były <laughs> inne sytuacje. Na początku stworzyłam swój produkt cyfrowy, który chciałam sprzedawać, ale niestety również gdzieś strach i brak wiary w to, że mogę to zrobić, że mam tą wiedzę, powodował, że nie podjęłam się kampanii sprzedażowej. Czyli nagrałam kurs, zrobiłam wszystkie rzeczy i kampania sprzedażowa, że tak powiem, nie ruszyła, ponieważ nie miałam takiej wewnętrznej odwagi. Ale to też było potrzebne, dlatego że uważam, że każde kroki w naszej przygodzie są potrzebne biznesowej. No i później chyba minęło parę miesięcy i stwierdziłam, że zaczynam działać z programem mentoringowym. Na mojej drodze również pojawiły się osoby, które zaproponowały mi skalowanie tego projektu. I tak rozpoczęłam pierwszy program mentoringowy w marcu zeszłego roku, gdzie sprzedałam 5 akcesów. W ogóle nie myślałam, że moja wiedza jest tak bardzo potrzebna innym. Nawet nie umiałam do końca tak dobrze się wycenić. No i wszystkie te systemy były po prostu w powijakach. Natomiast pierwsza edycja się odbyła, druga, trzecia. No i zobaczyłam, że na to jest olbrzymi potencjał i zaczęłam zgłębiać swoją wiedzę w sprzedaży High Ticket CEO. W związku z tym zapisałam się na liczne kursy zagraniczne, żeby dowiedzieć się, jak te systemy mogą działać najlepiej i jak ja mogę skalować swój biznes, dając też wiedzę i wartość innym, którzy tego potrzebują i którzy są za to bardzo wdzięczni. Więc Jeżeli jesteś ekspertem i chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób możesz ty sprzedawać swoją wiedzę ekspercką, bo uwierz mi, na 100% będzie ona komuś potrzebna, bo często zadajemy sobie takie pytania, ok, ale to już wszyscy wiedzą. Ach, po co ja to będę mówić, przecież to jest wiadome i oczywiste. Otóż nie. Pamiętaj, że ty jesteś w danym miejscu, a ktoś inny jest 4, 5, czasami 20 kroków za tobą i to, co mu powiesz, będzie dla niego super. Ja też właśnie wielokrotnie myślałam, że otworzyć 45 salonów, wyskalować firmę, sprzedać ją do zagranicznego koncernu, że to jest takie, o, że przecież to wszyscy wiedzą. Otóż nie. Ludzie tego nie wszyscy wiedzą i chętnie czerpią z moich rad i porad. Oczywiście dynamiczny jest świat, wszystko się zmienia. Mamy dzisiaj AI, mamy dzisiaj totalnie inny jakby świat niż kiedyś i ja tak samo cały czas się rozwijam. Natomiast sprawy biznesowe, jak, nie wiem, jak finanse, jak zarządzanie zespołami, jak elementy twarde, jak KPI, jak elementy miękkie zarządzania, jak budowanie infrastruktury e-commerce'owej, jak budowanie wielu, wielu infrastruktur sprzedażowych, to jest wszystko bardzo podobne. Natomiast zmieniają się narzędzia, które ja oczywiście też dostosowuję, bo jak pewnie wiecie, obserwujecie mnie na Instagramie czy na innych nośnikach, to w innych social mediach, to widzicie, że ja korzystam z wszystkich udogodnień nowej technologii i idę do przodu. Także to tyle tytułem wstępu o mnie i teraz chciałabym Wam powiedzieć, jak możecie właśnie to zrobić w bardzo prosty sposób. I teraz zacznę od tego, jakie były moje obawy i jak je pokonałam. Każdy ekspert czy osoba, która posiada wiedzę w czymś, ma taką obawę, jak wyjść teraz do innego kanału sprzedaży, jak zacząć mówić o swoich rzeczach. Czego ja się głównie obawiałam i z czym się spotkałam? Spotkałam się z oceną innych, tak, że wiadomo, z najbliższego środowiska, którzy gdzieś mnie znali, którzy gdzieś, no nie wiem, podważali albo mówili, a Aga, ty już wypadasz z lodówki, jesteś wszędzie, daj sobie spokój. Natomiast jak masz dotrzeć do innych osób, skoro się nie pokazujesz? Czyli to jakby, no musimy się pokazywać, jeżeli chcemy, aby ta nasza wiedza dotarła do innych. Oczywiście możemy się pokazywać w różnych formach. Może to być INSTAGRAM, może to być TikTok, może to być LinkedIn, może to być YouTube. Natomiast jeżeli chodzi o kanał dotarcia, kanałów jest bardzo dużo. Mogą to być podcasty, form jest wiele. Natomiast jedno, co jest pewne, jeżeli jesteście ekspertami i chcecie sprzedawać w systemie high ticket, musicie o tym powiedzieć światu. To jest tak samo, jak macie produkt e-commerce'owy i otworzycie sobie sklep, bo to też jest wiele problemów moich klientów ma tego typu, że otwiera sobie sklep, tworzy produkt i potem mówi, nie ma klientów. No oczywiście, że nie ma, bo to jest na takiej zasadzie, jak postawisz sklep w środku pola, to nikt do niego nie przyjdzie, tak? Tu trzeba zadbać o ruch. I tak samo jak jesteście ekspertami i chcecie zadbać o ten ruch, no to też musicie gdzieś się pokazać, czy na konferencjach, czy na wystąpieniach, czy na wielu, wielu, jest możliwości jest ogrom w zależności od waszej branży i w zależności od tego, co robicie. I teraz jak ja pokonałam te ograniczenia?
Wiele razy się zatrzymywałam, wiele razy się, że tak powiem, nie chcę powiedzieć, że poddawałam, ale myślałam, może to nie ma sensu. Natomiast tutaj jest kluczowa praca nad mindsetem. Praca nad swoimi ograniczeniami, ale też to, co mogę Wam powiedzieć z drugiej strony, jak zaczynałam pracę taką mentoringową i zaczynałam konsulting dla firm, przed pierwszym spotkaniem zawsze się bardzo bałam. <laughs> Miałam taki duży stres, czy dam radę. Natomiast później widziałam, że bez problemu, to jest jednak moja wiedza zdobywana przez lata i bez problemu jestem w stanie większość problemów rozwiązać, a jak nie, to wesprzeć się osobami, które gdzieś ze mną pracowały i zrobić to w super świetnym teamie. I ilekroć szłam do przodu tą drogą, tylekroć było prościej. Jeśli bym nie zaczęła wcześniej, no to nie doszłabym do tego momentu. Więc dlatego ważne jest, żeby po prostu zaczynać, żeby zrobić pierwszą sprzedaż, drugą sprzedaż, trzecią sprzedaż. I uwierzcie mi, w dziesiątej, w setnej czujesz się już idealnie. Oczywiście to wszystko, to mówię, bardzo dużo mówię o mindsetie i pewnie tutaj znajdziecie też na YouTubie odcinki, które będą temu poświęcone, bo nie chcę teraz rozpraszać uwagi. Chcę się skupić bardziej na High Ticket CEO. I powiem Wam, co dało mi ta sprzedaż w ogóle mentoringów i jak ja sobie w ogóle wyobraziłam moje życie, bo może od tego zacznę. Wyobraziłam sobie moje życie, że kiedyś prowadziłam biznes, który był biznesem opartym na sklepach, na biurze, na moich podróżach pomiędzy krajami. I to był biznes, który wtedy, jak miałam 30 lat, był dla mnie świetny. Był dokładnie spełnieniem moich ambicji. Natomiast zadałam sobie pytanie, czy ja teraz chcę taki biznes? I moja odpowiedź była, że nie do końca. Moja odpowiedź była, że ja chcę jednak żyć w troszeczkę innym klimacie, ja chcę mieć więcej wolności, ja chcę podróżować, ja chcę móc te mentoringi, wsparcia robić z wielu miejsc na świecie. I tak zaczęłam kreować swoje życie. Cały mój zespół, z którym teraz pracuję, bo tak jak już później też Wam powiem, zaczynałam tylko, byłam ja, natomiast teraz w moim zespole jest no, około 6 do 8 osób. I to jest cała ta infrastruktura, którą przy właśnie high ticket trzeba wybudować. I o tym za chwilkę przejdę do tego w dalszej części filmu. Natomiast ten zespół też pracuje zdalnie. Każdy ma swoją wolność, bo to są teraz moje wartości, jeśli chodzi o biznes. I jeżeli wy też w pewnym wieku chcecie takie coś osiągnąć, to uważam, macie wiedzę ekspercką, to uważam, że rozpoczęcie całego procesu sprzedaży swojej wiedzy eksperckiej będzie dla Was bardzo dobrym wyjściem. I teraz początki. Początki mojej sprzedaży high ticket. Początki były trudne. Trudno było znaleźć pierwszych klientów. Dlaczego? Dlatego, że mimo, że miałam duży dowód społeczny i myślę, że jeżeli Wy też chcecie takie coś zacząć, macie ten dowód społeczny, to to, co powiedziałam, ważne, żeby Was widzieli. Więc chodziłam na liczne konferencje, na liczne wystąpienia, robiłam różne rzeczy też pro bono.
Testowałam siebie jako mentora w klubie przedsiębiorczości, gdzie występowałam wielokrotnie, ponieważ byłam zawsze zapraszana i dobrze wypadałam. Więc to była też moja nauka, no bo też to, co Wam chcę powiedzieć, jeżeli coś chcemy robić, to musimy się do tego przygotować. I warto się do tego przygotowywać. Natomiast zaledwie w 9 miesięcy, w 9 miesięcy w zasadzie tak to mogę powiedzieć, od marca do stycznia, zaczynając od marca, gdzie nie było mi trudno zebrać grupę 5 osób na mentoring, to na koniec roku wszystkich osób, które przeszły mój program mentoringowy, jest ponad 100. Więc zobaczcie, jaka to jest skala i jak da się taki biznes wyskalować w krótkim czasie, w zaledwie kilka miesięcy. Więc tutaj nie potrzebujecie lat, nie potrzebujecie wkładać Bóg wie czego. Jeżeli wy już jesteście ekspertami, to bez problemu przeniesienie tego do online'u jest kwestią 10-8 miesięcy pracy. Jak się w ogóle taki program buduje? Buduje się od tego, żeby stworzyć dobrą ofertę. Ponieważ wiedza to nie wszystko. Tą wiedzę trzeba opakować i trzeba zrobić po prostu dobrą ofertę taką, która pomoże potencjalnym odbiorcom. Trzeba określić dokładnie, do kogo będzie Twój program, do kogo będzie Twój produkt, jak ten produkt będzie rozwiązywał potrzeby klientów. Bo pamiętajmy, że klienci, którzy do Ciebie przychodzą, mają swoje potrzeby, więc trzeba zbudować bardzo dobrą ofertę. W kolejnym kroku, ja to już mówię tak bardzo technicznie, zaczynamy budować lejek sprzedażowy, tak? I lejek sprzedażowy, pewnie słyszeliście o tym określeniu i pewnie tutaj bardzo dużo osób na YouTubie czy we wszystkich mediach o tym mówi. Natomiast wiemy, co to jest lejek sprzedażowy, ale co innego jest go zaprojektować, tak? Czyli to, nad czym ja się zawsze pochylam, to nad projektowaniem lejka sprzedażowego. I teraz co ma znaleźć się na górze tego lejka sprzedażowego? Czyli w momencie, kiedy my przedstawiamy siebie, przedstawiamy naszą ofertę, łapiemy zainteresowanie, to są krótkie treści, to są treści, które mają trafić do potencjalnego naszego odbiorcy, gdzie mamy przedstawić siebie, zainteresować sobą, czyli to jest w ogóle takie pierwsze przedstawienie i pozyskanie zainteresowania naszymi produktami. W kolejnym etapie jest tworzenie zaufania, czyli już jest budowanie tych relacji i budowanie tych cieplejszych relacji z naszym obserwującym czy z naszym potencjalnym późnym klientem. To, co chcę zaznaczyć, że pamiętajcie, że produkty tego typu nie sprzedają się czasem z dnia na dzień. Czasami ja miałam pewne kole, na przykład w sierpniu, a klient o taką rozbudowaną na przykład strategię, a klient do mnie wracał za parę miesięcy, tak? Ponieważ musiał się zastanowić, musiał do tego, musiał jeszcze pooglądać mnie na social mediach, czyli ja musiałam jeszcze więcej zaufania zdobyć. Ludzie też bardzo lubią moje długie treści, tak? Czyli wypowiedzi, dlatego też teraz zdecydowałam się robić YouTube'a, żeby więcej o tym opowiadać. I to jest ten moment budowania tego zaufania. Czyli jeżeli widzicie, to każda część tego lejka jest potrzebna. No i teraz jakby kolejna część tego lejka, czyli dół lejka, to jest moment, kiedy klient dokonuje już tego zakupu. I tutaj pamiętam, że pierwszą edycję miałam, drugą edycję i później zaczęło być coraz więcej i zaczął mi się zespół powiększać, dlatego że stwierdziliśmy z moim partnerem biznesowym, że potrzebujemy kogoś do onboardingu. Dlatego, że żeby teraz, jeżeli masz więcej klientów, to ta sama infrastruktura, która była na mniejszej ilości, po prostu już nie działa. Więc pojawiła się osoba, która zajmuje się onboardingiem, czyli zajmuje się przyjmowaniem płatności, osób, linków i wszystkimi tymi sprawami. I tutaj też w tym momencie ważna jest sprzedaż, tak? Jak my komunikujemy i jaki jest ułożony proces sprzedaży. To jest ten dół lejka, tak? Czyli nie wszystkie rzeczy wy będziecie mogli sprzedawać osobiście, więc bardzo ważne jest, żeby budować swój mikrozespół sprzedażowy i odpowiednio zrobić odpowiednie skrypty sprzedażowe waszych usług i odpowiednio ich przeszkolić. I wydaje mi się, że to jest taka infrastruktura, którą na pierwszy rzut, na pierwszy raz mogę opowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda. Natomiast wiadomo, że każdy z tych obszarów ma bardzo dużo detali, każdy z tych obszarów ma bardzo dużo swoich KPI-ów, ale to powiem też w innym wideo, jak sobie te KPI mierzyć. I każdy z tych obszarów warto usprawniać. Jeżeli chcecie sprzedawać 5 akcesów na swój mentoring czy na swoją sprzedaż swojej wiedzy eksperckiej, potrzebujecie innej infrastruktury. Jeżeli chcecie sprzedawać 100, innej, ale jeżeli chcecie sprzedawać jeszcze więcej, zupełnie innej. Natomiast to wszystko da się wybudować. Na to są systemy, na to są sposoby, na to są mierniki. Natomiast pierwsze, co jest najważniejsze, jest wasza decyzja. Jeżeli podejmiesz decyzję, tak, chcę, wiem, że mam wiedzę ekspercką, wiem, że jestem dobra w tym, co robię i chcę zacząć dzielić się tym światem, to to jest ten pierwszy krok bardzo ważny, który trzeba wykonać, żeby w ogóle móc w tym kierunku iść. I to, co chcę Wam powiedzieć na zakończenie tego filmu, tego wideo, to nie bójcie się sprzedawać. To jest pierwsza zasadnicza rzecz. Po pierwsze, po drugie, uwierzcie, że Wasza wiedza przydaje się innym. I ja też powiem z mojego doświadczenia. Zapisałam się na jeden kurs, na którym byłam w Stanach i dał mi on <laughs> niesamowicie dużo. Zapisałam się też na studia podyplomowe jakieś takie w Polsce i jeszcze nic z nim za dużo nie wyniosłam. Więc czasami jeden kurs może zmienić wasze naprawdę bardzo dużo. Więc uwierzcie, że możecie być ekspertami dla innych. Czy ja na przykład uczestniczę w mentoringach? Tak, oczywiście. Ja też się douczam, dokształcam. Jeżeli ktoś jest ode mnie lepszy w LinkedInie, to idę do niego na mentoring, tak? Bo chcę też mieć tą wiedzę. Więc po pierwsze uwierzcie w swoje możliwości, zacznijcie działać. Nawet jeżeli to będą na początku małe sprzedaże, to kroki są następujące. Pierwsze, wiara w siebie, stworzenie oferty, stworzenie, zaprojektowanie swoich lejków sprzedażowych, stworzenie mikrozespołu sprzedażowego i potem wyznaczenie KPI-ów i o tych wszystkich szczegółach też będę Was opowiadać, więc zachęcam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ będzie się tu dużo działo ciekawych treści. No i do zobaczenia wkrótce.